Cześć, tu Jessica.
Cześć, tu Mateusz.
Cześć, tu Jasmine. Zapraszamy do oglądania.
Witam Was w kolejnym odcinku na vlog Azja Filipiny. Dzisiaj razem z dziewczynami w sumie jeździmy dookoła wyspy. No i teraz Wam pokażemy, zatrzymaliśmy się na filipińskie typowe jedzenie w fajnej miejscówce w miejscowości Lazi. No i co Wam chcę pokazać, jak to wygląda. Wygląda to tak. Tu akurat jest fajnie zrobione, wszystko jest za szybą.
Kumba.
Tutaj macie yy, tego wieprzowinę, to jest taki boczek w im sosie, w ich sosie adobo. Tutaj macie jakieś makaron ryżowy bodajże. Tu widać jakąś rybę. Tutaj są jakieś, nie wiem, jakby kalmary albo ośmiorniczki takie małe. Następna ryba. Yy, fasolka biała.
Halo, sir.
Hello. Tu warzywa jakieś. Na górze są krewetki. Jajko. Ryba. Yy, tutaj następny taki chyba, chyba kurczak to jest. I tutaj bodajże też, nie wiem. Dalej przechodzimy do garnuszków.
Poland.
To jest mungus, nie?
Mangga ya.
A, to jest bardzo dobre. Tu, tutaj nie wiem, co to jest, ale wygląda całkiem ok.
Halang-halang.
Nilatang baboy.
Baboy, coś ze świnią, jakaś zupa ze świnią. Ah, it's so hot.
Tinola.
<laughs> Tinola. I tutaj jest beans. Dobra, fasolka jakaś. What you gonna eat? Dobra, wybierzemy coś najpierw i, i, i zaraz wam przy stole pokażemy, jak to, jak to smakuje i wygląda. Dobra, zamówiliśmy go. To jest yy, bakłażan w jajku z warzywami. Krewetki.
Kola tutaj, litrowa. Salamat. Tutaj są te yy, kalmarki jakby małe, czy tam nie wiem, jakieś co, coś takiego w takim sosie sojowym. To jest minudo, tak? Minudo? Yy, minudo się to nazywa. Co tam jest? Tam na pewno są ziemniaki, parówka i coś jeszcze. Tu są warzywa jakieś w sosie. I tu jest zielony groszek. Każdy ma po porcji ryżu, malutka porcja ryżu. Smacznego.
Smacznego.
Dobra, jemy, zaraz testujemy. Dobra, ja zaczynam chyba od tych, od tych kalmarków tutaj. Ogólnie to wszystko ja już wiem, jak to smakuje, bo już mi się zdarzało jeść te wszystkie rzeczy. Próbujemy. Dziewczyny zaczęły od tego...
Sorry kayo, we don't have power, but we have.
It's okay.
Yeah, we don't.
It's no problem. No, dziewczyny zaczęły od, od tych bakłażanów. Bakłażany są inne takie niż my mamy w Polsce, one są, są, oni mają takie inne, bardzo podłużne, cienkie. A dobra, zaczynam od, od ryżu sobie zaczynam. Ryż jak ryż, jak wszędzie. A teraz ta ośmiorniczka tutaj. Mhm. Taką kość ma, ostkę. Ość. Mm. Dobre to jest, dosyć słone. Lekko gorzkawe. Gumowate takie, no ale smaczne. How about the eggplants? Teraz mi je tego mm, bakłażana w cieście. And? It's good? Dobry? Dobry, mówi, że dobry. And you?
Lami.
He?
Lami.
Lami? To lami. Zaraz też tego bakłażana spróbuję od nich. Na razie, na razie jem to.
Excuse me, sir.
Hmm? It's lami, eh? I know, because I, I eat this also one time here. No, Jasmine spróbowała teraz krewetki, one są tutaj naprawdę dobre. Też kiedyś tu się zatrzymałem i je, je jadłem, były pyszne.
Pila ni?
Mm.
Kani? Rice?
Bardzo dobre to jest. Oni ogólnie tu mają smaczne jedzenie w tym miejscu akurat. Can I cut? Piece of this. O, ukradłem kawałek tego bakłażana Jasmine. I, i, i... No i co, testuję.
Mm. Smaczne bardzo, lekko chrupki. Co ciekawe, oni tu jeszcze jakiegoś pomidorka dali na górę. W tym jajku, w tym jajku jest jeszcze pomidor usmażony. Dobre, yy, bo w większości, w większości miejsc jest oblany ketchupem dookoła i ma taki smak dosyć słodkawy. Tutaj nie ma takiego, jest bardzo bardziej jajeczny, co jest fajne. Mm. Justin też próbuje tego, tą ośmiorniczkę. How is this?
Lamig po.
Lemon? Mówi, że dobre. No, za, za dużo nie powie, więcej. Jest albo dobre, albo, albo pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no nie? No i oczywiście cola lepsza niż u nas, a to w innym odcinku wam o tym powiem, dlaczego lepsza. Pyszna. Cola jest pyszna. Dobra, teraz próbuję tego, tego menudo, tą potrawkę taką z ziemniakiem, parówką i bodajże to jest z wieprzowiną. Zaraz zobaczymy. To jest ulubione danie w ogóle Jasmine, no nie? Ona, this is your favorite, menudo jest? No, ona uwielbia to danie. Robiłem ostatnio w domu. Ja zrobiłem to trochę inaczej wyglądało niż tutaj, ale moim zdaniem było smaczniejsze, bo tutaj jest ten sos taki dziwny, wodnisty lekko. No, ale jest dobre. Jest dobre, ale tutaj jest z samą parówką. Nie ma, nie ma ten, powinna być wieprzowina, może jakieś malutkie kawałeczki tylko są, ale parówka jest wyczuwalna, najbardziej smak parówki. Ale jest dobre, smaczne. Ogólnie gdzieś znaleźć jakąś parówkę taką, która nie jest typowo filipińska, bo jest nie taka czerwona podstawowa, tylko normalna parówka smakuje, taką polską parówkę naprawdę wyczuwam smaku. Smaczne. Dobra. Zjem to na razie, odpocznę chwilę i zaraz pokażę wam inne rzeczy. Przechodzę teraz do pozycji krewetek. Krewetki fajne, usmażone. Mm. Smaczne, ale moim zdaniem są za bardzo za długo, za długo smażone, albo już trochę leżały, bo są trochę suche. Ale są smaczne. Na masełku, czosnek wyczuwalny, fajne. Mm, bardzo dobre. Tylko że mówię, za suche trochę dla mnie.
Do przetestowania jeszcze zostało ten zielony groszek, taki, oni mają troszeczkę inny ten groszek, specjalny do tego dania bodajże. Jest taki drobniejszy, nie jest taki duży jak u nas, ale jest bardzo dobry. To, to danie ogólnie jest moim faworytem. Zawsze jak gdzieś jadłem. Proste danie, łatwe do zrobienia, często tak samo robię w domu. Co wam tu jeszcze mogę pokazać? Zobaczcie, z drugiej strony tam mamy jeszcze ocet, ocet z papryczkami chili w środku, jakby ktoś się sam sosik zrobić do czegoś, to się robi z, z octu, tam jeszcze sos sojowy jest z tyłu, ketchup i szklanki leżą na stole, bo tutaj z tyłu macie automat do wody i w takich miejscach woda jest darmówka, co jest naprawdę fajną opcją, że można po prostu do jedzenia się, się napić wody po prostu za darmo, no nie? Nie tak jak u nas, że trzeba płacić za, za każ-, każdą buteleczkę czy tam szklaneczkę, no trzeba już zabulić. A woda w takich miejscach to no, powinna być w cenie, tak jak jest na Filipinach właśnie, to jest akurat dobre. Dobra, przechodzę teraz do pozycji tych warzywek tutaj. Nie wiem, co to jest. Spróbujemy. Pan nałożył bardzo dużo. Widzę, że tu jest dynia na pewno. Fasolka. Też jest chyba ten, ten bakłażan cały. Na razie samą dynię nałożyłem, ale no dobra. Dobra, to wystarczy na razie. Mm. Tu jest jeszcze kawałek mięsa. Wieprzowina. Mm. Myślałem, że będą same warzywa. Ale czuję gorzki strasznie posmak czegoś. I nie pamiętam właśnie, które to warzywo dawało taki gorzki posmak. Nie pamiętam, ale już któryś raz to wyczułam. Jest naprawdę goryczka taka. It's really bitter. It's bitter. What kind of vegetables is bitter?
Ampalaya. This one, oh.
Hmm?
Ah, no.
The lady, lady fingers. Lady fingers. Maybe something like this. Lady finger or something like this. No tu jest jakieś warzywo, ja nie pamiętam dokładnie, jak ono się nazywa, ale ono daje taką goryczkę. Już, już je, już je czułem kiedyś, tak samo oni mają takie danie z jajkiem też z tym warzywem. I jest naprawdę goryczkowate. No ale dobre. Mówię, no, nie mój smak, bo, bo jest gorzkie, ale ogólnie jest dobre. No, te warzywa za gorzkie dla mnie.
Oh, this one.
O, can you show this to camera? Just here. Tutaj Jasmine właśnie wyszukała to, co jest gorzkie. To jest takie zielone, nie wiem, czy to zobaczycie. Takie coś. To jest naprawdę gorzkie. Nie mówię, oni jeszcze mają taką potrawkę też, że z jajecznicę z tym robią. I ta jajecznica jest dla mnie katastrofalna, no nie? Dobra, teraz moje ulubione, czyli ten groszek. Nie wygląda to smacznie, bo to wygląda jak taka papka tylko, ale mi to naprawdę smakuje, to jest fajnie doprawione zawsze. Tu jeszcze nie jadłem w tym miejscu akurat, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobre. Mhm. To jest to. To jest moje ulubione. Naprawdę proste danie, tak samo proste do przyrządzenia. Co prawda tu się używa tej takiej, mm, oni używają takiej przyprawy, po prostu mieszanki przypraw do tego i kostka rosołowa to też jest, ale, ale smak jest naprawdę, naprawdę fajny. Ale też jest z dynią zrobione. Ja to z reguły jak robię, to robię to z pomidorkiem i mi bardziej to podchodzi z pomidorkiem, no ale ogólnie jest fajne. Mm. No, czyli jak będziecie gdzieś na Filipinach w takiej jadłodajni, pytajcie o mungus, bo mungus jest naprawdę smaczny. Proste danie, a takie coś innego. Dobra, my już pojedliśmy. Jak widzieliście, no takie filipińskie typowo jedzenie starałem, starałem się tam zamówić, staraliśmy się zamówić, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Za wszystko razem zapłaciliśmy pięćset siedemdziesiąt pięć peso, co tutaj na dole wam napiszę, ile to jest dokładnie. Czy jest drogo? Yy... No wiecie, to są malutkie porcje ogólnie, no nie? Co jest ogólnie fajne na Filipinach właśnie, że oni takie małe porcje podają, bo można sobie zamówić w takich miejscach więcej rzeczy, żeby spróbować więcej. A jak ktoś chce jedną rzecz, po prostu sobie może podwójną porcję zamówić. Czy to jest drogo? pięćset, pięćset siedemdziesiąt pięć peso? Akurat w tym miejscu wiem, że, że jest drożej, już kiedyś tu też ja raz jadłem. Mają bardzo dobre jedzenie. W porównaniu do innych miejsc yy, smaczniejsze trochę jest i taki większy wybór mają tutaj. Ale ten, ale troszeczkę drożej, no nie? Myślę, że dlatego, że tutaj to jest w takim miejscu, jak widzicie tam piękny widok na morze. Dlatego może też ta cena jest tutaj troszeczkę inna. No, ale jakbyście kiedyś byli na wodospadzie Cambugahay na przykład, to wracając polecam wam tutaj zajechać. Miejscówka tak wygląda. Może trochę ciężko jest znaleźć, ale jak ktoś chce, to trafi. Mówię, no smaczne jedzonko. Mi najbardziej smakowało yy, chyba, chyba te, ten groszek zielony, to mi chyba to najbardziej podeszło. No i krewetki w sumie, jakby były śwież, świeższe, nie takie, nie takie ten już zleżałe, to by były na pewno dobre. And you girls? What was your favorite?
The shrimp.
Shrimps? And you?
Asalto. <laughs> The eggplant.
Eggplant, no to jej, jej najbardziej smakował ten, yy, Jessice najbardziej smakował ten, jak to się nazywa? O Boże, zapomniałem, eggplant. Yy, bakłażan. Ten bakłażan najbardziej smakował, yy, Jasmine najbardziej smakowały krewetki. No mi chyba ten groszek, no i krewetki też. Dobra, na dzisiaj to będzie tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, yy, to zostawcie lajka pod filmikiem, zostawcie komentarz. I oczywiście nie zapomnijcie subskrybować tego kanału. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Girls, you remember what you say?
Dziękujemy za oglądanie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
No. O, more, more, one more time.
<laughs>
Zapomniałem, że jeszcze więcej Jasmine już teraz umie. One more time, what you say?
Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. <laughs>
Good. No, do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, cześć.